Dzień dobry Państwu, witamy w studiu Gdańsk Strefa Prestiżu. Dzisiejszym gościem jest Natalia Nitek-Płażyńska. Jest ona prezesem Fundacji Łączy Nas Polska.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Nataliu, powiedz, co to jest za fundacja? Czym ona się będzie zajmować, czy czym się zajmuje?
To jest nowa fundacja. Ogłaszaliśmy oficjalne otwarcie tej fundacji w maju tego roku. Fundacja, która jest taką odpowiedzią na potrzeby Polaków, na potrzeby, które miałam okazję poznać, sama też z własnej strony zobaczyć, jak wiele ślepych zaułków jest w współpracy z różnymi instytucjami, jak trudno, będąc zwykłym obywatelem, czasem dojść do swoich praw, a także do sprawiedliwości. Mówię tutaj o sytuacji mojej sytuacji sprzed ostatnich lat, walki z Hansem G., z tym Niemcem, który mówił, że jest nazistą, chciałby pozabijać Polaków.
Z Niemcem. Mhm.
Sprawa ta oczywiście trafiła do sądu, dzisiaj jest w Sądzie Najwyższym i mam nadzieję, doczekam się wreszcie sprawiedliwego wyroku, ale sama zobaczyłam, że właśnie w takich sytuacjach zdawałoby się jasnych, oczywistych, prostych, prawda nie wystarcza, trzeba dużo determinacji, dużo sił, walki i takiej odporności na dalszą trudną sytuację. Wiem, że wielu innych Polaków też zmierza się z takimi trudnymi sprawami i nie mają takiego wsparcia, jakie ja dostałam, bo ja, szanowni Państwo, dostałam od Państwa ogromne wsparcie i takie mentalne w ramach właśnie po prostu modlitwy, trzymania kciuków, dobrych słów, ale też oczywiście też i takie wsparcie dotyczące wiedzy, jak dalej walczyć w tej sprawie. Wiele się nauczyłam, wiele dostałam, w związku z tym teraz jest czas, żeby coś oddać od siebie. Po to jest ta fundacja.
Ale fundacja chyba nie tylko będzie się zajmować osobami, które są w jakiś sposób upokarzane, no bo ty byłaś upokarzana przez tego Niemca w taki sposób, że skończyło się to na sądzie i na wyroku chyba już, czy nie?
Mówimy tutaj o sytuacji, gdzie byłam upokarzana ze względu na swoją narodowość, na to, że jestem kobietą, także ze względu na moje poglądy polityczne.
Tak.
No i jednocześnie też grożono mi, tak? Mój pracodawca mi groził.
Mhm.
Jeżeli chodzi o rozłożenie tych wszystkich spraw na czynniki pierwsze, to toczyło się kilka postępowań. I zarówno postępowania karne, jak i w związku z moim pozwem względem Hansa G. Jeżeli chodzi o ten pozew cywilny, to tam już był ten haniebny wyrok, gdzie sąd w Gdańsku orzekł, że Tak naprawdę to większa jest moja wina jako pracownika, który zarejestrował te skandaliczne zachowania i to ja miałam zapłacić więcej.
Mhm. Tak, i to ty miałaś płacić za to. Tak jest.
Finalnie nawet informowano mnie, że lada moment mogę trafić do aresztu za to, że nie wypełniam tego wyroku.
Tak.
Z drugiej strony Hans G. No, <laughs> miał zapłacić marne grosze.
Znaczy,
Ja wnioskowałam o wpłatę na muzeum w Piaśnicy, początkowo 150 tysięcy.
tak. I
Finalnie miał zapłacić 10.
jeszcze były przeprosiny, które miałaś wyrazić publicznie, natomiast Hans G.
Przeprosiny, tak.
mógł tobie napisać na kartce i właściwie na tym przeprosiny by się mogły skończyć.
Tak. Masz dobrą pamięć. Trafnie, absolutnie tak, bo te przeprosiny dla mnie też były bardzo ważną rzeczą, ponieważ ja wnioskowałam o przeprosiny, które będą skierowane do mediów, przeprosiny, które będą odwoływały się do tej najważniejszej sprawy, tego elementu historii polsko-niemieckiej i tego właśnie, która była podłożem tego, jak ten człowiek mnie traktował, tak jak on się zachowywał w stosunku do Polaków, bo cały czas propagował ten sentyment nazistowski.
Mhm. Mhm.
W związku z tym to zupełnie pani sędzia w wyroku w sądzie odwoławczym wykasowała ten pierwiastek, stwierdziła, że on zupełnie nie jest istotny w tej sprawie. Uczyniąc te przeprosiny naprawdę absurdalnymi, zupełnie nie odnoszącymi się do sedna sprawy. Z drugiej zaś strony ja miałam przepraszać na łamach mediów, także moich mediów społecznościowych.
Czyli to dalsze upokorzenie. Tak naprawdę ten wyrok był upokarzający.
Ja podwójnie zostałam, tak, ja zostałam przez sąd niejako upokorzona, właściwie była próba upokorzenia mnie.
Mhm.
W związku z tym skierowałam sprawę do Sądu Najwyższego i teraz czekam na ten wyrok. Ale no ile lat to trwało, ile moich nerwów, czasu, tak, różnych zasobów, zupełnie niepotrzebnie, w tak jasnej i oczywistej sprawie.
Jasne.
Ale, no tak jak wspomniałam, ja nie byłam sama, nie czułam się i nie czuję się sama, bo to poruszyło serca milionów Polaków.
No tak, dosyć ja czytałem te wpisy,
Tyle, tak. Bardzo dużo działo się wokół tej sprawy, dobrych rzeczy.
które ty pewno dostawałaś też listy z poparciem i jakąś otuchą, które dodawały tobie otuchy.
Tak, tak, tak. Ogromno. Do dziś ludzie do mnie piszą, właśnie pytają, co dalej, co mogą zrobić, jak mogą wspomóc.
Mhm.
I dzisiaj właśnie mogę odpowiedzieć, oprócz tego trzymania kciuków i modlitwy, że mogą przyłączyć się do mojej fundacji i razem ze mną działać, żeby pomagać innym ludziom, którzy też potrzebują pomocy.
Czyli głównie fundacja będzie się zajmować właśnie taką pomocą takim osobom, które w jakiś sposób mają konflikt czy z pracodawcą, czy ogólnie rzecz biorąc z wymiarem sprawiedliwości, można tak powiedzieć?
Między innymi tak, mówię tutaj o pomocy ludziom, jednostkom, które właśnie w zetknięciu z różnymi instytucjami są zbyt słabe, ale także w zetknięciu właśnie z pracodawcą i tak dalej, tam gdzie one są słabsze, gdzie nie są odpowiednio reprezentowane przez państwo, ja chciałabym takie osoby wspierać, czy to wiedzą, czy to materialnie, ale to nie jest jedyna z tych części fundacji.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo wiem, że tu przed emisją rozmawialiśmy o tym, że już jakiś projekt zaczyna się toczyć, tak?
Tak, tak. Tutaj jeszcze zanim powiem o tym projekcie, to chciałabym odwołać się do tych jeszcze, że tak powiem, trzech najważniejszych podstaw fundacji, czyli pomaganie, konkretnie, ktoś ma problem, widzimy, że możemy pomóc, pomagamy.
Aha. Tak.
Łączenie, łączenie Polaków, którzy są aktywni społecznie, którym zależy na tym, żeby to nasze państwo budować w taki sposób oddolny, społeczny, dla których idea sprawnego i sprawiedliwego państwa jest bliska.
I nie są po prostu obojętni. To właśnie takie osoby też chcemy łączyć i w granicach kraju, i poza granicami, bo myślę, że aktywizowanie Polonii jeszcze jest zbyt słabe. Liczę na to właśnie, że ta fundacja będzie takim narzędziem, które będzie mogło łączyć nas, Polaków, wokół takich spraw.
Mhm.
Trzecia sprawa, edukowanie. Wiele się nauczyłam i to nie jest wiedza, którą można zdobyć w szkole, na uniwersytecie. To jest wiedza z praktyki i po prostu wymagała przejścia tej ciężkiej ścieżki.
No tak, no masz doskonałą praktykę, no sama widzisz, jak działa w taki sposób no, wymiar sprawiedliwości tak naprawdę, jak nie działa tak naprawdę, nie?
Jak nie działa, dokładnie, jak nie działa. Albo jak działa, ale nie na korzyść tej właśnie Temidy sprawiedliwości.
Mhm.
W związku z tym myślę, że takie edukowanie też jest bardzo ważne, żeby każdy mógł też sam osiągać swoje cele w oparciu o tą wiedzę. Wspomniałeś o projekcie. Tak.
Tak, wspomniałem o projekcie, bo na konferencji prasowej, na której ja też byłem,
Pierwszy projekt fundacji, bardzo dla mnie bliski temat, ponieważ dotyczy Wojsk Obrony Terytorialnej, gdzie ja jeszcze zanim one powstały, pamiętam, że też wspierałam, postulowałam, żeby takie wojska powstały. Chodzi o to, że dziś...
ale to wcześniej byłaś zaangażowana ogólnie rzecz biorąc właśnie w obronę terytorialną, bo tak mi się wydaje.
Tak.
Tak?
Członkiem nie jestem na chwilę obecną.
Mhm.
Sprawy, że tak powiem, rodzinne na razie mnie powstrzymują.
Rozumiem.
Co nie zmienia faktu, że zanim te Wojska Obrony Terytorialnej powstały, postulowałam to też, żeby one właśnie powstały, że są potrzebne.
Mhm.
No i starałam się właśnie też działać w różny sposób z osobami zaangażowanymi wokół tego tematu.
Ogólnie jesteś za tym, ja tak dodam takie dodatkowe pytanie.
Jestem entuzjastką, tak.
Jesteś za tym, aby był powszechny dostęp do broni?
Jestem za tym, żeby był dostęp do broni, łatwiejszy dostęp do broni dla praworządnych Polaków, bo pod słowem powszechny myślę, że to jest szersza kwestia, którą każdy może rozumieć na swój sposób i chciałabym to właśnie zawęzić, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, że po prostu broń jest w sklepie i każdy ją kupuje, tak?
Mhm. Nie, nie, no ja rozumiem, to tak. Oczywiście zawsze musi być świadomy dostęp do broni, bo różni ludzie mogą mieć do niej dostęp.
Uważam, że Polacy są za mało uzbrojeni, znaczy się nawet nie tyle uważam, co podpieram to konkretnymi danymi w porównaniu do innych państw, które chociażby sąsiadują z Polską.
Tak. Mhm.
I moim zdaniem wręcz skandaliczne jest to, że Polacy takiego dostępu nie mają. Jest to jeden z elementów obronności państwa, ale też takiego świadomego bycia obywatelem, zaangażowanego właśnie w obronę cywilną własnego kraju. Zresztą nasza konstytucja też na nas wymusza w pewien sposób takie zaangażowanie, prawda, w obronę kraju w razie sytuacji.
Obronę kraju i w samoobronę.
Tak, a ciężko to robić, jeżeli ktoś nas atakuje posiadając broń, a my jesteśmy zupełnie bezbronni.
Tak.
Stąd też jak najbardziej tak, ale oczywiście pod pewnymi ograniczeniami.
Dobrze, to powiedz mi w takim razie, na czym ten, bo to też mnie bardzo interesuje, bo też jestem za tym, aby ten dostęp do tej broni był świadomie dostępny dla świadomych ludzi.
No właśnie, to jedną z dróg jest właśnie są Wojska Obrony Terytorialnej, bo tam faktycznie każdy terytorials, każda osoba, która wstępuje do Wojsk Obrony Terytorialnej, ma dostęp do broni, może się pod opieką odpowiednio przeszkolonej osoby uczyć tego, jak obsługiwać taką broń, jak robić to bezpiecznie, jak działać lokalnie, tak, u siebie w terenie, tak, aby móc odeprzeć wroga. I to jest ważne, aby te Wojska Obrony Terytorialnej rozrastały się. Dzisiaj mamy około 28 tysięcy żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej w Polsce. Założenie jest takie, żeby za te 2-3 lata były to 53 tysiące.
O, no to dwa razy tyle, prawie.
Dwa razy tyle i zauważamy to, że Wojska Obrony Terytorialnej mamy już w Polsce od kilku lat. Oczywiście na początku był taki wybuch, jeżeli chodzi o to zainteresowanie, to spowalnia, tak?
Mhm.
I zauważyliśmy także teraz w trakcie koronawirusa, pandemii, świetnie się wykazały.
Znaczy pandemii. No bo w pandemii Wojska Obrony Terytorialnej się jakby wykazały, one były tym takim pomocnym ramieniem.
Gdyby nie, powiem tak, gdyby nie terytorialsi, to na pewno nie mielibyśmy tak dobrych wyników, jak mamy, bo to była naprawdę prawdziwa misja z ich strony, prawdziwa ofiarność i duże zaangażowanie.
Mhm. Rozumiem.
Takie prawdziwe, oddolne zaangażowanie, które dla mnie jest czymś najpiękniejszym, bo ktoś poświęca swój czas.
No bo tak, bo to są ochotnicy, to są pasjonaci, to są ludzie, którzy chcą to robić.
Tak, chcą i są naprawdę bardzo emocjonalnie tak zaangażowani.
Tak.
W związku z tym, że my jako społeczeństwo widzimy, że Wojska Obrony Terytorialnej się wykazały bardzo pozytywnie, są nam potrzebne, bo wcześniej były, wiadomo, też te ataki na wojska, zresztą one dalej są, ale społeczeństwo już bardziej widzi, tak, że faktycznie byli i są potrzebni i że bez nich ta nasza tkanka społeczna byłaby bardziej delikatna, łatwiej byłoby ją rozerwać, prawda?
Dalej są, dalej. Mhm.
Oni nam tutaj tworzą taki mocny szkielet oddolny, jeżeli chodzi o działania chociażby kryzysowe. W związku z tym, że zdajemy sobie sprawę z pewnych ograniczeń, jakie też napotykają żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, bo w ponad 60% to są ludzie właśnie pracujący.
No bo to są też ludzie pracujący. Właśnie, i to jest chyba największy problem dla nich.
Bo to nie jest tak, że oni siedzą i czekają, tak?
Tak, tak.
Oni mają swoje życie, mają swoją rodzinę, mają swoją pracę, swoją karierę i tak dalej. I w każdej wolnej chwili angażują się w to, ale są też sytuacje, kiedy taki terytorials musi opuścić miejsce pracy i udać się właśnie na służbę.
No właśnie, jak to jest? Bo pewno pracodawca no niechętnie mówi, no to tam bawisz się w wojsko, a ja tutaj trzeba robić i wykonywać pracę, bo musimy zarabiać pieniądze.
Tak. I co ja zrobię? Bo teraz odchodzisz i co ja teraz zrobię, tak?
Tak.
Muszę kogoś znaleźć na Twoje miejsce. Wiemy, że sytuacja na rynku pracy dzisiaj jest taka, że to pracodawca szuka pracownika, a nie odwrotnie.
Tak jest.
W związku z tym zdajemy sobie sprawę i w trakcie naszych konsultacji niejednokrotnie słyszeliśmy właśnie o tym problemie, że dla pracodawcy nie jest dziś atrakcyjne mieć pracownika, który służy w Wojsku Obrony Terytorialnej.
Mhm.
Dla niego to jest dodatkowy problem, bo owszem, dostaje rekompensatę za ten czas, kiedy taki żołnierz idzie na służbę, Ale to jest dodatkowa papierologia, prawda, i to jest tylko rekompensata. Jest to dużo więcej pracy dla takiego pracodawcy wokół tego ambarasu związanego ze służbą, tak?
Jasne, wokół, oczywiście.
Więc sprawdziliśmy, jak to wygląda za granicą, bo uważam, że nie ma sensu wyważać drzwi, które już są otwarte. I mamy świetny przykład, to jest Gwardia Narodowa we Francji, gdzie właśnie takie wojska funkcjonujące na takiej zasadzie jak w Polsce dają możliwość ulgi podatkowej dla pracodawcy, który zatrudnia terytorialsa tamtejszego.
Mhm.
I jest to na tyle atrakcyjne dla tych pracodawców, że finansowo, tak, jest to jasna korzyść, którą ci pracodawcy widzą, że oni wręcz zachęcają swoich pracowników ku temu, aby być takim żołnierzem.
Ale to jak? Państwo refunduje to, czy jak to jest zrobione?
Tak, to jest państwo po prostu takie ulgi przysługują podczas rozliczenia pracodawcy.
Aha. Jasne.
Więc stwierdziliśmy, czemu by tego nie wprowadzić w Polsce. Będziemy mieli tak naprawdę trzy pieczenie na jednym ogniu. Pierwsza pieczeń to jest to, że taki terytorials ma mniej obaw, tak, jeżeli chodzi o poszukiwanie pracy, przyznawanie się, że jest tym żołnierzem, ale także, że w miejscu pracy, w którym już jest, nie będzie w jakiś sposób dyskryminowany, tak.
Szykanowany?
Po drugie, czyli tych terytorialsów teoretycznie powinno być dzięki temu więcej, tak?
Mhm. Więcej.
Po drugie, pracodawcy mają jakiś konkretny profit z tego, konkretny profit, który dalej będzie zasilał polską gospodarkę. Podczas wychodzenia z koronawirusa była mowa o, i właściwie były wypłacane środki z tarczy antykryzysowej. Myślę, że to też mogłoby być traktowane jako taki jeden z impulsów dla polskiej gospodarki, dla tych pracodawców, którzy bardziej się też angażują. Trzeci element, jakim jest właśnie ta proobronność, bo dzięki tym dwóm pierwszym elementom mamy ten najważniejszy, zwiększa się polski potencjał obronnościowy, bo mamy więcej żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej.
Mhm. Ale zaraz, w jaki sposób chcecie to przeprowadzić? Czy chcecie wpływać na rząd? Chcecie wpływać na posłów? Chcecie wpływać na partie polityczne? No bo to od nich zależy, aby to zmienić.
Jedna z najprostszych rzeczy, którą właśnie można robić działając oddolnie, to po prostu petycja.
Mhm.
Na naszej stronie internetowej polskałączy.pl jest właśnie taka petycja. Petycja dotycząca tego, aby wesprzeć tych żołnierzy oraz pracodawców. Podpisując się pod nią, no, mamy pewność, że przysłużymy się dobrze. My zaś tą petycję skierujemy do odpowiedniej komisji sejmowej. Ona będzie skierowana do Rady Ministrów. Samą petycję, te podpisy zbieramy do 15 sierpnia, czyli Święto Wojska Polskiego. Tak uznałam, że to będzie bardzo symboliczne i to też jest, bo to też jest ważne.
Tak, no to jest taka symboliczna data.
Ta symbolika. Także no, mamy jeszcze półtorej miesiąca, jakby nie patrzeć, na zbieranie tych podpisów. Bardzo by mi zależało, żeby jak najwięcej osób się podpisało. Dopiero niedawno wystartowaliśmy z tą petycją, więc myślę, że teraz przez wakacje, widząc właśnie to, że Polska odżywa, tak, w sensie, że możemy ruszyć w kraj i nie musimy tak bardzo bać się tego koronawirusa, co też jest zasługą Wojsk Obrony Terytorialnej, możemy w ten sposób się odwdzięczyć i jednocześnie dla siebie mieć coś w zamian, czyli takie poczucie bezpieczeństwa większe na przyszłość.
Czyli mamy dwa duże projekty. No jeden projekt, który został rozpoczęty, czyli pomoc Wojskom Obrony Terytorialnej tak naprawdę. No pomoc Polsce tak naprawdę to jest, a nie wojsku. Pomoc po prostu Polsce, aby to było prostsze. No i ten pierwszy projekt, o którym mówiłaś, to jest właśnie pomoc ludziom, którzy są no, skrzywdzeni przez wymiar sprawiedliwości tak naprawdę. Nie potrafią się poruszać w tym świecie, w cudzysłowie sprawiedliwym.
Tak, no, do nas już powoli wpływają takie listy, takie informacje o tym, jak osoby są...
Mhm. No właśnie, to było moje kolejne pytanie,
A, uprzedziłam pytanie.
czy właśnie takie listy wpływają już, czy no jest jakieś zainteresowanie tym, aby, no pomocą to.
Tak, i takie właśnie takie zapytania, takie prośby do nas wpływają.
Mhm.
Jesteśmy w trakcie analizowania, bo wiadomo, że to trzeba wszystko przeczytać, sprawdzić różne uwarunkowania, także przedyskutować z prawnikami.
Jasne.
W związku z tym jesteśmy już na etapie pewnej analizy, bo zdajemy sobie sprawę, że po prostu zanim się podejmiemy jakiegokolwiek tematu, trzeba go dogłębnie sprawdzić.
Jasne. No bo ktoś może zrobić kawał, może ktoś w złą wolę wykazać i po prostu no, zrobić w konia fundację, fundacja się zaangażuje, a nagle się okaże, że to jest no, zrobione po prostu tylko, żeby zaistnieć.
No musimy być ostrożni, ale z drugiej strony też właśnie jesteśmy otwarci na różnego typu przypadki, bo wiem, że życie przynosi tak różne sytuacje, które by normalnie nam nie przyszły do głowy, a ludzie potrafią znaleźć się dosłownie między młotem a kowadłem, więc mam nadzieję, że będę w stanie razem z fundacją wyciągnąć tą pomocną dłoń i doprowadzić te sprawy do pozytywnego skutku.
No dobrze, ale żeby działała fundacja, to trzeba mieć pieniądze. To nie jest tak, że fundacja sobie działa.
Tak, trzeba mieć pieniądze też.
Sam jestem członkiem zarządu fundacji i wiem, ile to potrzeba pracy, często też pieniędzy, bo trzeba coś załatwić. Trzeba mieć też lokal w jakiś sposób, trzeba mieć obsługę prawną, trzeba się gdzieś zareklamować. To nie jest takie proste w takim świecie komercyjnym dosyć.
Tak, w tym świecie komercyjnym nie jest to proste. Na pewno sprawę ułatwia fakt, że tutaj idziemy z taką czystą ideą i z tym ładunkiem już zainteresowania ze strony ludzi, którzy wcześniej też znali moją sprawę i wiedzą, że trzeba jakoś działać.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o te finansowanie, to rozumiem, że tutaj też Próbujesz niejako dopytać,
No tak, no skąd są te pieniądze?
skąd są pieniądze.
Dotacje z państwa przygarniamy, czy są to składki?
Tak. <laughs>
Czy mamy też bogatych fundatorów, którzy będą po prostu sypać kasą z sakiewek swoich?
Jeżeli chodzi o środki, to myślę, że jesteśmy też dosyć ciekawą fundacją, ponieważ już z założenia, mogą to też Państwo przeczytać na naszej stronie internetowej, jest informacja o tym, że nie bierzemy żadnych środków od instytucji państwowych, samorządowych, spółek Skarbu Państwa i tak dalej.
Mhm.
Ja bardzo chcę być niezależna, chcę mieć poczucie swobody w działalności mojej fundacji, dlatego też właśnie taką ścieżkę obrałam. Dlatego w związku z tym wszelkie środki są środkami od osób prywatnych. Staramy się, mamy założenie właśnie takie, żeby to było bardzo transparentne, żeby każdy też widział, co się dzieje z jego środkami.
Co się dzieje, tak?
Tak.
Czy będziecie jakieś zbiórki przeprowadzać pieniężne? Czy to w jakiś inny sposób będzie się po prostu dziać? Czy tam jakaś poczta szeptana, ty słuchaj, daj tam pieniądze, bo jest fajna rzecz.
Jeżeli możemy zaszeptać już teraz, to tak, oczywiście.
Tak. <laughs>
Ale na naszej stronie internetowej jest możliwość dokonania takiej wpłaty.
Mhm.
To przez naszą stronę właśnie łatwo można kliknąć, jest PayPal, jest ePay, więc można szybko dokonać wpłaty.
Mhm.
Z mojego punktu widzenia najlepiej, gdyby to było bardzo dużo osób, które będą wpłacały niewielkie kwoty, ale regularnie. To nam da taką możliwość poczucia właśnie po pierwsze tej skali, że jest takie duże wsparcie społeczne, po drugie, że mamy jakąś płynność finansową i oczywiście te środki też będą warunkowały, jak dużych spraw możemy się podejmować, bo obecnie
No tak, bo to nie są tanie rzeczy, no bo jeśli komuś dajemy opiekę, dajecie prawną, no to to nie jest tak, że to jest za darmo.
prawną.
Prawnicy kosztują dosyć sporo. Jest też potrzebne dobre opracowanie prawa, które Wojskom Obrony Terytorialnej będzie pozwalało działać.
Jeżeli chodzi o tą petycję, to z naszej strony jest to petycja, która wskazuje problem i propozycję rozwiązania. Mówimy tutaj o ogólnie ulgach podatkowych. Nie chcieliśmy wchodzić zbyt wąsko, żeby to ograniczać, tak?
Mhm.
Tutaj podsuwamy pewien pomysł, a jeżeli chodzi o wszelkie wyliczenia dotyczące budżetu, zawężanie tego w konkretną realizację, to myślę właśnie, że dobrze, żeby już głowy polityków nad tym zaczęły pracować.
Znaczy głowy polityków to zazwyczaj zajmują się sobą, naprawdę trzeba ich zainteresować, bo politycy po prostu najlepiej to mówią o sobie. Natomiast kiedy chce się z nich wykrzesać naprawdę fajną robotę, no bo tutaj wspomożenie Wojsk Obrony Terytorialnej to według mnie jest no super sprawa, zwłaszcza że czasy mamy niepewne, różne rzeczy się mogą wydarzyć, czego jesteśmy świadkiem od ostatnich 2 lat.
Tak.
Mogą to się stać rzeczy o wiele bardziej tragiczne niż teraz.
No i też cyberbezpieczeństwo, prawda, i tak dalej, więc...
Tak jest. Tak jest, więc politycy naprawdę, ja apeluję do polityków, zajmijcie się tą sprawą, bo Czasem was trudno słuchać, jeśli się zajmujecie tylko sobą.
To jest sprawa potrzebna. My Polacy to wiemy. Po to jest ta petycja, żeby oddolnie pokazać do tych, którzy władają tym krajem, tak, do rządzących, że halo, halo, mamy tutaj coś konkretnego, przedstawiamy Wam już gotową propozycję.
Tak. I to nie ma znaczenia, czy to jest z lewej strony, czy prawej strony rządzący.
Ale absolutnie, sprawa to, żeby umacniać Wojska Obrony Terytorialnej, to nie jest jakaś kwestia światopoglądowa, tak?
Oczywiście. Do wszystkich.
To jest sprawa zupełnie oczywista. Dzisiaj mamy takich rządzących, którzy zakładali, tak? Których decyzją właśnie było to, aby powstały te Wojska Obrony Terytorialnej, więc jeżeli widzimy jakąś lukę, dostajemy sygnały od pracodawców, od tych pracowników, że coś by można było tam poprawić, żeby im się lepiej współpracowało, żeby to lepiej działało, no to zróbmy to.
Mhm. No, współpraca z biznesem, żeby była po prostu.
Tym bardziej, że nie wymyślamy czegoś nowego.
No. Tak.
To już działa. To działa, funkcjonuje. Przekopiujmy to na nasze podwórko polskie i cieszmy się z tego, że udało się nam zrobić coś dobrego i czujemy się bezpieczniej.
Nasz podwórko. Natalio, ja życzę Tobie sukcesów, sukcesów też fundacji życzę. No ja jestem za tym, myślę, że nasze fundacje również będą w tej dziedzinie współpracować w propagowaniu tej no, szlachetnej i szczytnej inicjatywie.
Bardzo się cieszę, jestem też bardzo pozytywnie nastawiona na wszelką współpracę, czy to z instytucjami, czy to z osobami prywatnymi, którym po prostu zależy na tym, żeby żyło nam się bardziej, żeby ta jakość życia po prostu była lepsza i bezpieczniej.
Jakość życia i bezpieczniej. Dziękuję bardzo.
Ja także.